Top zastosowania kryształów w Gwiezdnych Wojnach. I nie, miecz świetlny to dopiero początek jeden. Broń, która robi boom na poziomie galaktyki, niektóre kryształy były wbudowywane w blastery. Tak, dobrze słyszysz. Można zrobić blaster, który przelatuje przez pancerz jak nóż przez masło. Kryształ laser na sterydach. 2. Napęd w statkach, turbo doładowanie w starych legendach, kryształy można było używać w silnikach. Podbijasz moc, dodajesz stabilność, a czasem nawet tworzysz prototyp hyperskoków. To jakbyś wsadził diament do motoru i nagle GoPro przestaje nadążać. Trzecie, ulepszanie mocy, buffy jak w grach kryształy, działały jak magiczne suplementy. Zwiększały wytrzymałość, wzmacniały połączenie z mocą, podkręcały koncentrację, poprawiały medytację Jedi, czyli tryb nie gadam z nikim przez tydzień. Najlepsi Jedi mieli kryształy w amuletach i pierścieniach, jak prawdziwi kolekcjonerzy lotów. 4. Konstrukcje i technologie Sithów. Sithowie kochali kryształy syntetyczne, bo mogli je tunować, manipulować kolorem, dopalać ciemną stroną i robić z nich urządzenia do tortur mocy. To taki odpowiednik. Zrobiłem kryształ w garażu, teraz mogę rzucać błyskawice częściej. 5. Kyber w broniach planetarnych, czyli Death Star DLC. Najważniejsze, Kybery nie tylko robią miecze, one robią gwiazdy śmierci. Cała superlaserowa kulka działała dzięki ogromnemu skupisku kryształów Kyber. One zbierały energię, wzmacniały ją miliard razy i kierowały w jeden punkt. Bez kryształów Death Star byłaby dużą kulką na półce. 6. Technologia medytacji, maski Jedi, hełmy w starych legendach kryształy były wkładane do hełmów, pasów, zbroi, bransoletek, żeby dać skille. Plus 10 do percepcji, plus 20 do koncentracji, plus 1% do odporności na ciemną stronę, XD. To było dosłownie jak gear w RPG. Siódma komunikacja i przechowywanie danych tak, kryształy działały jak pendrive do mocy. Nagrywano na nich holokrony, utrwalano wspomnienia Jedi, przechowywano zakazane techniki Sithów. To była biblioteka, tylko taka, której nie da się skasować przez przypadek. Jeśli myślałeś, że kryształ w Star Wars to tylko świecąca bateria do miecza, to nie, stary. To jest dosłownie procesor, broń masowa, pendrive i dopalacz mocy w jednym. Jedi nosili je jak amulety, Sithowie gotowali je w ciemnej energii, a Imperium używało do budowy największych laserów ever.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.